Nowy polski Fiat. Polski, bo produkowany w Polsce. Jesteśmy właśnie w fabryce Stellantisa w Tychach, gdzie powstaje Fiat 600. A oto nasze pierwsze obserwacje i wrażenia z jazdy. Twórcy twierdzą, że ten samochód jest inspirowany pierwszą 600, tą z lat 50., 60., chociaż na moje oko to po prostu bardziej pulchna wersja 500. Na pewno do 500 nawiązują światła. Swoją drogą nie jestem przekonany co do tych powiek, ale zdania są podzielone. Sprawdzałem to na moim Instagramie. Jak to w crossoverze, mamy tutaj plastikowe osłonki, są ładne czarne detale, jakieś chromy. Ten samochód mierzy 4,17, rozstaw osi to 2,56. Chodźcie do tyłu. Z tyłu mamy ciekawie wyglądającą lampę, jakby w takie S ze srebrnymi detalami w środku, a na zderzaku włoski akcent, czyli kolory Italii. To jest egzemplarz w najwyższej wersji wyposażenia, czyli La Prima. Jak widzimy, jasna ekoskóra, tutaj detale na fotelu, dekory na desce rozdzielczej, zegary są cyfrowe, na środku wystający ekran, ale trochę fizycznych przycisków też się tutaj ostało. Miejsca jest dużo, zapas nad głową, na boki, wszystko w porządku, ale najciekawsza jest terapia kolorami, czyli ambientowe oświetlenie, które podobno ma aż 64 kombinacje, które mają wprawić nas w jakiś określony nastrój. Ciekawy jest także ten schowek, który ma 15 litrów pojemności i zamykany jest taką magnetyczną klapką. No i najważniejsza kwestia, ile to kosztuje. Niższa wersja Red zaczyna się od 165 tysięcy złotych, a wyższa od 190. Oczywiście mowa o napędzie elektrycznym. Już wkrótce mają się pojawić hybrydowe w dwóch odmianach, 110 i 136-konnej. Fiat 600e prowadzi się przyzwoicie, pomimo tego, że jest on ciężki. Ciężki jak na swój rozmiar, ciężki jak na ten segment, bo waży prawie 1600 kg w odmianie z napędem elektrycznym. A już w ogóle jak go porównamy do innej 600, którą w Polsce dobrze znamy, czyli do Seicento, no to waży prawie dwa razy tyle. Ale trzeba przyznać, że nie jest on ociężały, że ma w sobie pewną lekkość. Po pierwsze dlatego, że silnik elektryczny o mocy 156 koni mechanicznych sprawia, że ten samochód przyjemnie przyspiesza jak na elektryka przystało. Oczywiście prędkość maksymalna wynosi 150 km na godzinę, więc w okolicach 90-100 km tego wigoru już mu brakuje. Kolejna sprawa to jest układ kierowniczy. Działa on bardzo lekko, ta siła wspomagania jest duża, co oczywiście docenimy w mieście, ale na trasie sprawia to, że troszeczkę brakuje nam pewności prowadzenia. Do dyspozycji kierowcy są trzy tryby jazdy: Sport, Normal oraz Eco, ale głównie różnią się one osiągami, tym jak ten samochód będzie żwawy, no i oczywiście odbija się to na zasięgu. Jak tylko zmienimy tryb na Eco, no to ten zasięg zmienia się w naszym przypadku o kilka, kilkanaście kilometrów. Bateria ma pojemność 54 kWh, co według normy WLTP ma zapewnić zasięg około 400 km, a producent chwali się, że w warunkach miejskich ten samochód może przejechać nawet 600.
Co nie chce mi się wierzyć, a już na pewno nie podczas polskiej zimy. Mamy tutaj też rekuperację, która działa zero-jedynkowo, albo ją włączamy, albo wyłączamy. Jest zauważalna, czuć ją mocno, no ale to jest jeszcze dalekie wrażenie do sterowania jednym pedałem. Na przykład jak jedziemy z górki, no to prawie w ogóle nie czujemy, żeby samochód był hamowany. Na pełnoprawne pomiary przyjdzie jeszcze czas, jak to auto trafi do nas do redakcji, ale teraz bardzo nas kusi, żeby przetestować chociażby na aplikacji na telefonie, jak ten samochód się zbiera, bo pewnie wielu interesuje, czy on mógłby na przykład wyprzedzić tira na trasie. No więc tak, zrobimy sobie pomiar elastyczności 60-90, gaz w podłogę. I powiem Wam, że odczucia całkiem niezłe i wynik też przyzwoity, 3,5 sekundy. Naprawdę nie jest źle. Teraz jeszcze znajdziemy jakąś zamkniętą drogę i zrobimy pomiar 0-100. Ok, bezpieczny odcinek testowy jest, aplikacja w telefonie jest, sprawdzamy, jak będzie z przyspieszeniem do setki, oczywiście tryb sport. No nie ma tutaj jakiegoś takiego dramatycznego wciskania w fotel, choć oczywiście czuć, że to jest bardzo przyjemne i takie równe przyspieszenie. Mamy 10,3. 10,3 w aplikacji, producent podaje 9. Warunki nie są idealne, ale wynik nie najgorszy. Na koniec dziękuję Wam za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym modelu, czy ma on szansę na sukces na polskim rynku. Subskrybujcie kanał, czytajcie codziennie Motopedię i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!